Działa to. Cześć.
Cześć.
Jak tam? Nowy rok, nowy ty?
Nie, no ja w zasadzie nie jestem jakoś taki specjalnie nowy, ale trochę nowych rzeczy mamy na sklepie.
No w naszym wieku to trudno mówić o nowości. Ale no, jakiś szpej się szykuje. U ciebie nowy?
Wiesz co, ja w ogóle tak przymierzam się do robienia pozwolenia na broń, więc też trochę patrzę w takim kierunku innym niż, niż outdoor.
No tak, e, na zbrojownię.
Bardziej na zbrojownię ostatnio częściej.
No to zajrzymy też dzisiaj na zbrojownię, może pojawią się jakieś nowości, bo właśnie dzisiaj o nowościach mowa.
Nowy rok, nowe produkty.
Nowy szpej.
Cześć Maciek.
Cześć, siema.
Słuchaj, tak jak już Ci mówiłem wcześniej, przymierzam się do robienia pozwolenia i wchodząc tutaj można dostać oczopląsu. Na szczęście są raty zero procent, więc można tę pierwszą broń jakoś przeżyć, zwłaszcza że chcemy mieć karabin, pistolet i pompkę.
Zgadza się. Wypadałoby, cały zestaw, zgadza się.
Wypadałoby cały zestaw mieć. I co tu dla mnie przygotowałeś?
Yy, tak, przygotowałem Ci trzy, trzy jednostki, trzy egzemplarze. Może zaczniemy od tej krótkiej, małej sztuki.
Mhm.
Jest to Walther P D P cztery sześć cali w wersji Pro.
Mhm.
Myślę, że fajny egzemplarz na początek, szczególnie dlatego, że nada się i do strzelań tarczowych z racji tam regulowanych przyrządów celowniczych, i do dynamiki, choćby z powodu tego, że ma fajny, leciutki spust o krótkim resecie, mamy kielich, który nam ułatwi ładowanie magazynka, mamy fajną sprężynę oporopowrotną, która niweluje odrzut. W razie czego, jakbyś chciał sobie zamontować tłumik, żeby ciszej postrzelać, też masz taką możliwość. Zerknij sobie proszę.
Mhm. I fajnie leży w dłoni, to chyba też ważne, nie?
Tak, Waltery słyną z tego, że mają bardzo ergonomiczne chwyty i każdy, kto go bierze do ręki, mówi, kurczę, no super.
Mhm. Przyrządy też są fajne, takie przejrzyste. Myślę, że spoko.
Zgadza się, nie? Jak już jakiś tam pistolet mamy, wypadałoby pójść coś w dłuższą lufę. Karabinki naszej rodzimej produkcji robione przez Polaków pod Poznaniem, firma Son of Gun. Tutaj mamy go w wersji czternaście i pół cala, także ta lufa jest, myślę, że optymalna, ponieważ uniwersalna, wielozadaniowa, bo zarówno, zobacz sobie, zarówno do jakichś tam konkurencji dynamicznych nie jest za długa, łatwo ci będzie manewrować.
Uniwersalna? Nawet, nawet go mogę jedną ręką trzymać, tak jak na filmie z Wietnamu.
<laughs> Dokładnie. No jakbyś chciał sobie strzelić na, wiesz, jakiś tam większy dystans, trzysta metrów, to i obleci, bo ta prędkość wylotowa jest na tyle duża, że bez problemu sobie strzelisz.
Mhm. Jakie ładne logo.
Ładne, nie? Z Punisherem się kojarzy troszeczkę.
Dokładnie. Tak samo jak z mojego kanału logo trochę podobne.
No, także i wiesz, fajnie, bo w zestawie dostaje przyrządy mechaniczne, które mało który producent tak naprawdę daje.
Mhm.
No tutaj mamy zamontowany dodatkowo kolimator z A T trzy, no bardzo fajne rozwiązanie, ale wiesz, nie każdy chce mieć od razu kolimator, więc dostaje w zestawie przyrządy A R w Milspeku, niczego mu nie brakuje, jak najbardziej warto, myślę, pomyśleć.
Mhm. Myślę, że fajnie. Też strzelałem trochę za era i tak Podobało mi się. Dużo bardziej niż kałacha.
No mniejszy, mniejszy odrzut, nie jakaś taka, troszkę fajniej się z tego strzela.
Mhm. A tu jakaś sama lufa jest, widzę.
Tak, sama lufa, którą dorzucamy do zestawu do tego Mossberga Mavericka osiem osiem.
Mhm. Czyli kupuję je, czyli tutaj, o, taka różnica, tak?
Dokładnie, kupujesz broń na jedną promesę, dostajesz dwie lufy, wiesz, krótsza do jakichś właśnie takich zabaw, powiedzmy, na strzelnicy pod dynamikę, żeby ci było łatwiej manewrować, a dłuższa do jakichś takich, wiesz, zastosowań do strzelań trapowych, gdzie potrzeba większej energii, większej prędkości wylotowej.
Aha. I to jest Mossberg.
To jest Mossberg, tak, ma wersja osiem osiem Maverick.
Mówisz strzelba, myślisz Mossberg.
Prostota, <laughs> nie? Ale właśnie o to chodzi w tym, w tym wszystkim. Będziesz zadowolony.
To ja robię papiery i, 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 i wpadam.
I koniecznie zapraszamy do nas.
Tak tam na zbrojowni? Wybrałeś coś?
Wiesz co, no, za, zawrót głowy. Maciek wybrał mi naprawdę fajne rzeczy. Jest szansa, że je kupię, ale zobaczymy, co się będzie działo, jak zrobię papiery. Może będą, nie wiem, lepsze ceny, lepsze oferty. Zawsze oferta się zmienia, to trzeba śledzić naszą stronę.
Tak, szczególnie
Czasem są nawet promocje na broń, mamy raty zero procent i tak dalej. Warto generalnie nawet przyjść na zbrojownię, poglądać. Warto nas odwiedzać.
warto nas odwiedzać, dokładnie tak. E, a stoimy teraz przy latarkach Fenix i tych Feniksów nowych też trochę się tu pojawiło.
Mm.
Na przykład ja sobie tutaj upatrzyłem taką latarkę diodową Fenix C L dwadzieścia R. Ona wygląda w ten sposób.
Taka kampingówka?
Ta kempingówka, dokładnie tak. No ja często wyjeżdżam gdzieś tam latem pod namiot, więc, więc dla mnie idealnie.
Mhm.
Ona jest ładowana na U S B i tutaj sobie przeczytałem już, że maksymalna moc jest trzysta lumenów trybu turbo sto trzydzieści, czyli taka typowa nocna lampka do, do namiotu i takiej mi właśnie brakuje.
Tak. Są też latarki takie jak tutaj masz P D trzydzieści sześć R, która już była, ale wersja Pro, która po prostu jest wzmocniona i jest kilka takich modeli latarek.
Dokładnie tak. Tu mamy na przykład też latarkę, która jest jednocześnie powerbankiem i to jest E C P. No, wygląda tak w pudełku.
Mhm.
Towar z półki, więc nie będziemy go rozpakowywać, ale, ale gdzieś tam może nam uda się zrobić jakieś przebitki później. Też jest fajną opcją na, na wypady jakieś takie w, w teren, gdzie, gdzie nie ma prądu, a chcielibyśmy na przykład podładować też telefon.
Dokładnie. Tu mamy podobnie, mała pojemność, ale też jest właśnie awaryjny powerbanka. To jest taka malutka latarka, którą możesz nosić na przykład przy kluczach.
Latarka. Mm.
Sporo jest tych Spark, S-Park.
I to jest model S-Park. S-Park.
L D dwadzieścia dwa w wersji drugiej. Mamy takie paki dwóch latarek, popatrz.
Jest. Tak, tu jest jeden pak właśnie tego typu, a tu drugi. I tutaj mamy na przykład H M siedemdziesiąt R i Elite latarka. Czyli mamy latarkę czołową i taką małą latarkę, którą można przypiąć do czapki chociażby nawet, czy tam do, do kieszeni.
Mhm. Mhm. No, a tu mamy T K szesnaście w wersji drugiej. To jest świetna latarka, ja ją bardzo lubię. trzy tysiące sto lumenów i ona jest latarką taktyczną i ma fajną taką opcję, że od razu bez przechodzenia przez tryby, wciskając klawisz funkcyjny, od razu odpalamy trzy tysiące sto lumenów strobo, czyli jeżeli chcemy się obronić gdzieś tam w nocy w sytuacji jakiegoś napadu i tak dalej, Zwiększa to bardzo nasze szanse.
W ogóle cała seria T K jest świetna.
No i E zero dwa jeszcze taka jako breloczek do dołożenia do kluczy.
No, słuchaj,
W tych zestawach oczywiście to wychodzi taniej, więc dlatego warto kupować ten.
w ogóle Feniksa warto wybrać, dlatego że o, podniesiemy sobie tutaj, jak każdy Feniks. E, wszystkie te latarki mają oczywiście e, pewien stopień wodoodporności, jak widać całkiem spory.
Mhm. Tak, ale to nie jest żadna nowość, bo to już przed świętami było, była ta latarka w tym akwarium.
Tak, nowość to nie jest. To, no, to że latarki Feniks... Jestem tutaj. <laughs> To, że latarki Feniks są wodoodporne, to, to wiadomo. E, można je e, zanurzyć i, i nic nie powinno się stać. Na pewno w deszczu e, też sobie poradzą dzięki temu. Dobra, zobaczmy, co, co dalej mam tutaj nowego, bo tych rzeczy jest jeszcze tutaj na tym sklepie.
Jasne.
O, nawet nie będziemy nigdzie daleko szli.
Co tam masz, dębową kuźnię?
E, tak, jak to mówią, Maguralka dwa warkoce, podzieli ta się, hej. <laughs> E, także mamy takie e, właśnie toporki e, z dębowej kuźni. Nowość na naszym sklepie.
Mhm.
Takich rzeczy z czasem oczywiście będzie pojawiało się więcej. E,
Mały toporek do ogrodu, do lasu. Ręcznie kuty w Polsce, surowo wykończony, więc jeżeli ktoś lubi taki klimat, a są osoby, które lubią taki klimat, to jak najbardziej myślę, że warto.
dokładnie.
No ja ich akurat jeszcze nie miałem okazji testować, może, może zdarzy się taka okazja gdzieś jak pojedziemy, to sobie wypożyczymy i wtedy będziemy mogli na przykład nagrać jakiś film specjalnie o takim toporku.
Dokładnie tak. No, ten, ta, ta surowość tych toporków jest taka dość klimatyczna i, i myślę, że nie jednemu fanowi bushcraftu może przypaść do gustu.
Mhm.
Ale to już kwestia gustu.
Dokładnie, o gustach się nie dyskutuje.
Dokładnie. H D X-a znam, bo tą zabawkę już mieliśmy w terenie, dokładnie.
Tak, to jest H D X, H D S,
H D S, co, ale tutaj widzę, że pojawiło się coś nowego.
H D B.
H D B. H D B, bo jest the best.
Bardzo fajna.
Bardzo fajnie. <laughs> Jest the best. Kiedy bierzemy ją na testy?
Wiesz co, no będziemy trzeba ją pewnie jakoś na wiosnę przestrzelać. Jak się zrobi jakaś fajna pogoda, gdzieś może wyskoczymy, postrzelamy sobie.
Dokładnie tak.
Zresztą w zeszłym roku to robiliśmy yy, kilka takich filmów, więc dlaczego w nowym roku mielibyśmy nie przetestować nowego markera RAM?
No kilka, kilka takich materiałów było. Tutaj będziecie mieć linka do, do, do tych filmów, także no kolejny w rodzinie, tym razem strzelba.
Dokładnie.
Jak działa, zobaczymy. Jeszcze nie mieliśmy okazji przetestować, ale ciekawość mnie zżera.
Mhm.
To już taki bardziej bojowo-taktyczny wygląd. Prezentuje się bardzo fajnie. Mówimy oczywiście o tej strzelbie. Także cóż, zobaczymy. Nie?
No jasne.
A jeżeli ktoś z Was wcześniej ją przetestuje, to komentarze są wasze.
Um, Achtung, no skoro była strzelba do samoobrony teoretycznie, no to coś lżejszego.
Achtung!
Gaz pieprzowy, o ile dobrze kojarzę.
Tak, i to bardzo fajny, powiedzmy budżetowy gaz, bo on w tej chwili w promocji jest za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mhm. Na dzisiaj, na, na, na chwilę obecną, bo ta cena może ulec zmianie.
Tak, może, może, może się promocja skończyć w, w jakimś czasie.
Dokładnie.
Ja miałem okazję go przetestować, yy, sprawdzić nawet jeszcze z kolegą.
Więc warto się spieszyć. No. Ale że yy,
Nie, nie psikaliśmy po sobie, chcieliśmy sprawdzić, jaki jest jego zasięg i faktycznie ten producent podaje cztery metry i te cztery metry są, co byłem zdziwiony, że gaz za dwie dyszki potrafi y, tak fajnie psiknąć. Y, I generalnie po psiknięciu musieliśmy się oddalić, bo zaczęło nas dusić, mimo że psikaliśmy nie na siebie, tylko gdzieś tam do przodu.
wiatr zawiał w złą stronę.
Nawet nie wiał wiatr, bo była mrzawka, więc gaz się nie rozpylał.
Aha.
Byłem bardzo zdziwiony, że za dwie dychy taki gaz jest mocny.
Mhm.
Y, może zrobimy też w tym roku film o gazie. Co ty na to?
No, są takie, takie plany i mamy, mamy zamiar y, testować ten gaz na organizmie żywym.
To może nie zdradzajmy na razie więcej.
Na razie nie, ale, ale mamy nadzieję, że ten materiał także Wam przypadnie do gustu. Tych gazów jest całkiem sporo w naszej ofercie, a to jest właśnie taka nasza nowość.
Mhm.
W dodatku w dobrej cenie.
Dokładnie tak. A ty co, masz jakiś większy gaz?
No. No właśnie wspomniałeś o tym, że was zaczął tam piec, drapać i, i tak dalej.
Mhm.
No to tu masz spray dekontaminacyjny, czyli czymś takim mógłbyś sobie właśnie w takiej sytuacji pomóc po teście gazu pieprzowego z kolegą.
Mhm. Znaczy wcześniej mieliśmy chusteczki, które powiedzmy miały działać w ten sposób.
Tak.
Nie wiem, szczerze mówiąc, nie miałem okazji ich testować, ale wydaje mi się, że taki gaz właśnie neutralizujący gaz pieprzowy może być lepszym rozwiązaniem.
No spray, spray. E, jak tu jest napisane, Cool It Rescue Liquid, czyli ratunkowy, e, chłodzący płyn. <laughs>
Ulga w płynie.
Czyli ulga w płynie. Także takie rzeczy też u nas znajdziecie. Słuchajcie, no wiadomo, że, że na pewno nikt nie, e, mam nadzieję, że nikt z was nie otrzyma gazem w oczy zasłużenia. Natomiast e, zdarza się, że przy samoobronie można, można dostać rykoszetem w drugą stronę i, i
Nawet jeżeli bronimy się gazem i czasem jest taka sytuacja, że jest to jakaś winda, pomieszczenie i tak dalej, może jeżeli kupujemy sobie gaz, może warto mieć też takie coś gdzieś?
no taki, taki zestaw jest, jest mądrą decyzją.
Myślę, że tak.
Słuchaj, ostatnio było o piciu, ale nie o takim piciu.
Mhm.
O alkomatach konkretnie było i po takim piciu i alkomatach to coś na normalne picie bez alkomatu by się przydało.
<laughs> Jak chcesz mekambę przetestować, to możesz testować.
Na wodę. E, e, makumbę.
Makumbę.
Kubaska z kambuki, słuchajcie. <laughs> Można, można u nas też e, złapać.
Jakieś kup kubki termiczne, butelki.
Kubaska albo termosy, e, na przykład taki termosik e, na, na jedzonko e, można zabrać w teren.
Po co nosić e, półprodukty, jak można gotowe?
Wiesz, butelki i termosy wpisują się świetnie w pierwszą zasadę survivalu. Wiesz, jak brzmi? Lepiej nosić, jak się prosić.
Dokładnie, dokładnie tak. F Q pięćdziesiąt i tutaj mamy e, także Hikvision e, Cheetah, e, czyli nowości, e, jeżeli chodzi o termowizję e, w naszej ofercie. Ostatnio F Q pięćdziesiąt mieliśmy okazję testować kilka razy. Byliśmy razem w terenie.
Mhm.
Ostatecznie test powiódł się za trzecim razem, akurat ciebie, ciebie z nim, bo byłeś już na urlopie. Co sądzisz o, o, o tym sprzęcie?
Myślę spoko, myślę, że jest różnica w porównaniu z tymi starszymi generacjami. <laughs> Ja generalnie lubię z, term- z termowizją wybierać się w teren, a zdarza mi się na przykład kota naszego szukać czasem na własnym podwórku, bo kot lubi nam uciec i dzięki termowizji no, no nie ma szans kot.
Łapać złodzieja! E, dokładnie tak. Jeżeli chodzi o F Q pięćdziesiąt, mnie zaskoczyło akurat przy tym modelu e, to, że e, było widać dokładnie e, zakrzywienia na drodze. W sensie e, było widać różnicę, w zależności jak, jak ziemia się nagrzała, a nie było zbyt ciepło, bo to była temperatura taka no, troszeczkę powyżej zera, no to było widać ślady po prostu kamieni, można było kolejne.
Mhm. Kolejne i takie inne rzeczy, no bo generalnie ta temperatura, jest tam różnica temperatury.
Tak, różnica jest, po prostu rejestrują faktycznie minimalną różnicę temperatury i to jest dość ważne, dlatego że im większa ta różnica temperatury, tym obiekt jest bardziej widoczny.
Mm.
W tańszych modelach ta różnica gdzieś tam się zaciera, kiedy ta jest różnica, nie wiem, pół stopnia, a tutaj mimo wszystko jest to widoczne. Także fajna nowość i jak najbardziej zachęcamy do skorzystania właśnie z tejże termowizji. Co pepki?
No ja akurat lubię czapki z daszkiem i tych vortexowych też mam kilka.
No, ja mam taką na przykład, która jest tutaj ta
Mhm. Ale patrz, jakaś taka nowość w tym jest, że to jest zupełnie inna technologia nanoszenia tego logo.
gumowana, tak. No tu mamy na przykład naszytą,
Mhm. Tu jest skórzane.
ale taka ciekawostka, nie wiem czy wiesz w ogóle na przykład jaka jest różnica między tą czapką a tą czapką.
No to jest trackerka, a to jest baseballówka.
O, dokładnie tak. Ogólnie można powiedzieć, że obie są pewnego rodzaju baseballówkami, bo baseballówka charakteryzuje się tym, że tu jest guziczek, ale trackerka, siateczka, dokładnie tak jak kierowca.
Trackerka ma siateczkę na lato.
Może się obrócimy już do naszych widzów, będzie chłodniej w głowie. I jeszcze są full capy, ale full capa tutaj akurat nie mamy wystawionego, natomiast można zajrzeć na stronę internetową.
Nie widzę.
Mhm. Także tych, tych czapeczek jest kilka rodzajów. Bardzo fajne modele właśnie z Vortexa.
Mhm.
Myślę, że jest super.
Zresztą jak popatrzysz sobie na tą moją czapkę, to ona ma ponad dwa lata, bo ja już trzy razy prana normalnie w pralce z ciuchami, bo ja naprawdę nie oszczędzam tych moich czapek.
One są bardzo dobrej jakości, masz rację.
Nawet, yy, nawet jeżeli w garażu sobie pracuję, zawsze czapkę mam właśnie w ten sposób, yy, w ten sposób zakładam, jeżeli na przykład strzelam z łuku, bo daszek mi yy, zasłania.
A jeżeli jest słońce, no to ochraniam się daszkiem. Tak samo w momencie, kiedy jest chłodno, nawet zimą, założę jeszcze kaptur i ta czapka też daje radę gdzieś tam na jakichś krótkich dystansach na przykład, albo na przykład w chłodnym pomieszczeniu takim jak mój garaż.
Mhm.
Czapka wełniana jest za ciepła, a taka generalnie mi pomaga w tym, żeby utrzymać ciepłotę, a nie jest mi za ciepło. No to też tak niby zimą tylko czapka zimowa, a ja też zimą używam takich czapek.
Także czapeczkę na każdą okazję w zasadzie.
Na każdą okazję tak naprawdę. Różne wzory, różna kolorystyka pasują do każdego. Ja w sumie czapek nie tylko Vortexa, no chyba ze dwadzieścia z daszkiem tak naprawdę.
Czyli jesteś kolekcjonerem, już można powiedzieć.
No nie, lubię, lubię po prostu.
Okej. Okay. No ja też mam kilka, ale, ale nie aż, nie aż tyle. Ja w zasadzie zamieniam, wymieniam czapkę, jak się znosi albo jak się zgubi niestety.
Aha. Nie, <laughs> to ja, to ja zakładam różne po prostu tak. W zależności też jak mi tam pasuje, jaki mam, nie wiem, nastrój <laughs> na przykład, wiesz, wyraź swoje emocje, siebie poprzez czapkę.
Dzisiaj masz zielony nastrój.
<laughs> Dzisiaj, wiesz, zielono mi w duszy gra i, i tak.
Nie wnikam.
<laughs> To oczywiście nie wszystkie nowości w naszym sklepie, tak naprawdę skupiliśmy się tylko, co nas interesuje prywatnie tak naprawdę.
Nie sposób, nie sposób pokazać na tym, co mamy tutaj. Tak. Prywatnie, nie prywatnie też, bo ogólnie rzecz biorąc, na przykład dużą nowością od jakiegoś czasu, może nie taką super nowością, ale jest coraz szersza oferta akcesoriów takich stricte turystycznych.
Mhm.
Otwieramy się właśnie na takie opcje także.
Turystyka górska, nazwijmy to. Alpinus jest kojarzony z tym wszystkim?
Tak, dokładnie. I cały czas, cały czas rozwijamy się. Nie tylko w jednym kierunku, w wielu kierunkach, bo chcemy łączyć ludzi wielu pasji.
Dokładnie tak.
Także zapraszamy Was na naszą stronę internetową, do zakładki nowości. Zapraszamy Was do naszego salonu w Czeladzi przy ulicy Wiejskiej czterdzieści sześć yy, oczywiście. Gdzie jeszcze zapraszamy?
Zapraszamy na TikToka, na Instagram, na Facebooka,
No tak, jest nas tam sporo w mediach społecznościowych, także śledźcie, obserwujcie, cały czas gdzieś tam wrzucamy informacjami, co się pojawia nowego, jakie są promocje. Warto się...
gdzie nas można zobaczyć wyjazdowo i tak dalej.
Tak, gdzie możecie się z nami spotkać. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!